Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o wiceministrze, który lobbował kredyty zero procent i mógł czerpać z tego korzyści.
Dymisja wiceministra po medialnych doniesieniach o jego wieloletniej współpracy z deweloperami to wiceminister rozwoju i technologii Jacek Tomczak. Wiceminister formalnie sam podał się do dymisji,
Tak, sam się podał do dymisji, pracując w normalny dzień zrozumiał, hm, nie, ja nie mogę pracować w ministerstwie i zarabiać na tym. Nie no, Wirtualna Polska napisała artykuł, w którym pokazała, że pan Tomczak współpracował z deweloperami, zarabiał na tym, no i przypadkowo w ministerstwie zajmował się kredytem zero procent, na którym zarobią deweloperzy.
ale po rozmowie z szefem resortu Stanisław Wryk.
To ścisłe centrum Poznania. W tej kancelarii notarialnej należącej do Jacka Tomczaka i jego żony według Wirtualnej Polski sporządzono ponad trzy i pół tysiąca aktów notarialnych zakupu mieszkań u deweloperów.
I pytanie, w tym rządzie i ogółem we wszystkich rządach to ktoś sprawdza, kogo obsadzają w ministerstwie? No przecież tu jest ewidentny konflikt interesów. Domyślam się, że pan Tomczak sam chciał tam e, pracować, żeby wiedzieć, co się dzieje, żeby działać w interesie deweloperów, no ale nikt tego nie sprawdza.
Jeżeli w trakcie, w którym pan minister jest ministrem, jednocześnie zarabia na swojej działalności, to to jest po prostu skandal.
Jacek Tomczak jako wiceminister rozwoju i technologii zabiegał o dopłaty do kredytów zero procent w programie Na Start.
Tani kredyt jest dla tych, którzy zarabiają mniej
Jest dla takich jak ja, który razem z deweloperami zarabiają na mieszkaniach i jeżeli mamy kredyt ten dwa procent, zero procent na mieszkanie, no to windujemy ceny w górę mieszkań i zarabiamy na tym jeszcze więcej. Dlatego ten kredyt jest dla biednych obywateli.
i dajemy im szansę. Rodziny z dziećmi, młodzi Polacy dzisiaj czekają na ten kredyt.
Tak.
Tak, wszyscy z pewnością czekamy na ten kredyt, żeby ceny mieszkań znowu wywindowały w górę. Co już powoli dochodzi do zwykłych obywateli, że ten kredyt dwa procent tak naprawdę nie powoduje tego, że te mieszkanie możemy kupić taniej, że już idzie taka informacja, że przez ten kredyt ceny mieszkań idą do góry. Może jest nadzieja w tym narodzie, że ludzie zaczynają rozumieć, że te wszystkie dodatki socjalne są złe i nie działają, tak samo jak te bony na węgiel, bony na wszystko, pięćset plus, osiemset plus, które jak widzimy No, nie poprawia dzietności w Polsce, może dajmy naszym obywatelom parę lat i zrozumieją, że to wszystko to droga donikąd.
Mówił w Polsat News miesiąc temu. Jego kancelaria ma od lat przygotowywać umowy dla deweloperów i zarobić na tym miliony złotych.
Nie, nie widzę konfliktu interesów, proszę pani, bo pan redaktor nie napisał nawet jednej rzeczy, że ja od roku nie wykonuję funkcji notariusza.
Nie, żadnego konfliktu interesów nie ma. Hmm, tylko kancelaria chyba dalej działa. Jak na początku materiału słyszeliśmy, pracuje tam jeszcze jego żona.
Bo ja zawiesiłem swoją działalność i praktykę notarialną od roku.
Dosyć już ministrów, którzy zamiast działać w interesie ludzi, w interesie obywateli, mieszkańców naszego kraju, działają tak naprawdę na rzecz deweloperów i banków.
Nawet lewica rozumie, że pomoc socjalna w postaci kredytu dwa procent nie jest dla obywateli, tylko że na tym zarabiają deweloperzy.
Ustawy tej koalicji piszą po prostu lobbyści.
Na sejmowych korytarzach wrzało od rana.
Skandaliczny obraz największych patologii naszego rynku mieszkaniowego.
I dlaczego zawsze to musi tak wyglądać, że dana osoba, dopóki jakiś dziennikarz się do czegoś nie dokopie, będzie pracował? No nie wierzę, że nikt nie domyślał się, że nikt nie wiedział, że pan Tomczak działa razem z deweloperami, że działa w interesie deweloperów, co nawet dowiecie się na końcu tego filmu. No i zawsze wybucha afera i wtedy: o Boże, naprawdę tak to było? Do dymisji, do dymisji, u nas czegoś takiego nie może być.
Jeżeli by te zarzuty były potwierdzone, no to nie wyobrażam sobie innej sytuacji jak e, dymisja.
Minister rozwoju Krzysztof Paszyk wezwał Jacka Tomczaka na dywanik.
Jednak trzeba pochwalić tutaj reakcję ministerstwa, że była ona tak szybka.
Była w ch... szybka. Pan Tomczak w ministerstwie pracował już zaraz będzie od roku, a został zwolniony dzień po tym, jak to Wirtualna Polska odkopała i żeby nie odkopała, dalej by tam pracował.
Po piętnastej trzydzieści poinformowano, że wiceminister Jacek Tomczak podał się do dymisji.
Ponieważ ilość tych hejterskich ataków jest tak duża.
Piękna linia obrony. My jesteśmy niewinni, jest to atak hejterów i już nie mogłem wytrzymać tego ataku hejterskiego, co nas wyzywali, że zarabiałem na tym.
Że dzisiaj się potrafi zrobić zarzut komuś z tego, że kiedyś prowadził działalność gospodarczą w sposób uczciwy, transparentny, bezstronny.
Temat mieszkań i kredytów powrócił. To wczorajsze spotkanie marszałka Hołowni, który mówił o deweloperach, bankach i kredytach zero procent.
I teraz chcą mieć kolejnych jeleni, którzy będą przy kredycie zero procent płacili im suto do koszyczka.
I tutaj pan Hołownia dzielnie krytykuje deweloperów i lobbystów kredytu zero procent, tylko chyba tego dnia jeszcze nie wiedział, że następnego dnia wybuchnie afera posłem, który wszedł dzięki koalicji jego ugrupowania z P S L-em.
Nie zgodzę się z tym zarzutem, że, że ten kredyt to miał być dla, dewelo-, dla deweloperów pod, dewelop-, pod deweloperów. Nie. Kredyt miał być dla tych osób, które szukają mieszkania.
My
<laughs> Ale to śmiesznie wygląda. E, facet podpisany Polski Związek Firm Deweloperskich. E, tak, e, kredyt nie jest dla deweloperów, e, to jest fake news, fake news. Kredyt był dla obywateli, dla tych najbiedniejszych obywateli.
mamy chęci kupowania mieszkań, natomiast nie bardzo mamy możliwości.
W ciągu roku w większości dużych miast cena mieszkań znów wzrosła.
Jesteśmy w stanie kupić coś rzędu pięćdziesięciu do siedemdziesięciu metrów kwadratowych dopiero po około sześciu, siedmiu, ośmiu latach oszczędzania, przy założeniu, gdybyśmy całe nasze pensje przeznaczali na ten cel.
A jeżeli wprowadzimy kredyt dwa procent, będziemy na te mieszkanie musieli zbierać jeszcze dłużej. E, no i nie każdy musi mieszkać w Warszawie czy w największych polskich miastach. E, w mniejszych miastach jest dużo taniej.
Jacek Tomczak złożył rezygnację z funkcji wiceministra rozwoju i technologii, poinformował resort. Decyzja jest pokłosiem informacji medialnych. Wirtualna Polska podała, że Tomczak, który walczył o dopłaty dla kredytów mieszkaniowych, miał w ramach swojej kancelarii notarialnej współpracować z deweloperami. Mimo deklarowania w oświadczeniach majątkowych niewielkich dochodów z pracy kancelarii, według portalu miała ona osiągnąć kilka milionów złotych.
Wygląda na to, że porozmawiał z ministrem i jakby efekt negatywny, wizerunkowy dla ministerstwa, dla rządu, dla P S L u jest zbyt duży, stąd ta decyzja.
Słyszeliście, co przed chwilą Petru powiedział, że on nie został zwolniony za lobbowanie, tylko za to, yy, no za prawdę, no powiedział w sumie prawdę, że został zdymisjonowany, no sam się zdymisjonował yy, przez to, że źle to wygląda.
Zarzuty, które zostały postawione w artykule, są poważne, podważają jego wiarygodność i obiektywizm i to na pewno będzie szybko wyjaśnione.
Tym powinny zająć się służby, jeżeli te informacje się potwierdzą, no to jest to nie tylko powód do skandalu, ale powód do postępowania.
Nikt nie chce tego ukryć. Koalicji rządowej powinno i zależy naj, najbardziej, żeby tę sprawę wyjaśnić. Tutaj nie ma drugiego dna.
Skala kłamstw, oszczerstw, które dzisiaj dotykały ostatnio ministerstwa, była tak duża,
Kolejna stacja, dalej ta sama retoryka, ci wredni hejterzy.
żeby je wyjaśnić. Uznałem, że lepiej będzie, jak podam się do dymisji, wystąpię na drogę sądową, skieruję sprawę do prokuratury.
Kolejne zatrzymanie.
I czajcie, to wszystko ze strony T V P. Jest afera rządowa, no to nie można za wiele powiedzieć. Cała minuta, minuta informacji. Tam więcej pewnie silny wiatr czasami ma yy, czasu antenowego niż Afera wiceministra. Ale przejdźmy do T V N-u, który do sprawy podszedł dwa razy poważniej, bo zamiast minuty są dwie minuty.
Wiceminister rozwoju i technologii Jacek Tomczak podał się do dymisji. To efekt publikacji Wirtualnej Polski. Kancelaria notarialna Tomczaka od lat współpracowała z deweloperami, a wiceminister w swoim resorcie miał odpowiadać za program Kredyt na start. Dariusz Łapiński.
Akurat nieszczęśliwy przypadek, że akurat tak się złożyło, że ten pan odpowiadał za kredyt zero procent.
To ewidentny konflikt interesów, przyznają nawet politycy zasiadający razem z Jackiem Tomczakiem w parlamentarnych ławach koalicji rządowej.
My dzisiaj jesteśmy w takim momencie, że ścigamy i codziennie mamy kolejne doniesienia o kolejnych zatrzymaniach w sprawie różnych afer, które dokonywały się za rządów PiSu, więc tym bardziej powinniśmy również oczyszczać naszą koalicję z osób, które moż-, możemy mieć takie podejrzenia.
Ten kredyt dotyczy wszystkich tych sfer.
Podejrzenia są takie, że Jacek Tomczak jako wiceminister rozwoju i technologii mógł działać na korzyść deweloperów.
Będziemy zamiatać, dopieszczać.
Dzięki temu też sam zarabiał.
Polskie rodziny czekają na ten kredyt.
Według Wirtualnej Polski polityk prowadzi kancelarię notarialną, która od lat współpracuje z deweloperami. Jednocześnie jako wiceminister od miesięcy walczy o dopłaty do kredytów mieszkaniowych. Chodzi o kredyt na start, który według ekspertów miałby doprowadzić do wzrostu cen mieszkań, na czym niewątpliwie skorzystaliby deweloperzy.
To tak jakby mm, wpuścić lisa do kurnika i mieć nadzieję, że kury są bezpieczne.
Prowadzi działania mające służyć po prostu klientom kancelarii, którą prowadzi wspólnie ze swoją małżonką, i to jest absolutna patologia.
Właśnie, żeby uniknąć tego typu hejterskich artykułów rok temu
Trzecia stacja, dalej ta sama retoryka, ale szacunek, że zamiast się schować w szafie, unikać mediów, to wychodził do nich i mówił te same banały.
e, zawiesiłem swoją działalność, nie wykonuję zawodu notariusza.
O złożeniu dymisji po południu poinformowało ministerstwo. Nieoficjalnie wiadomo, że wiceminister złożył dymisję po rozmowie z ministrem Krzysztofem Paszykiem, w trakcie której próbował się wytłumaczyć.
Jeżeli by się potwierdziły te informacje, które są w mediach, to nie wyobrażam sobie, że nie będzie w tym przypadku dymisji.
Według Wirtualnej Polski w ciągu ostatnich czterech lat firma wiceministra zarabiała na aktach notarialnych związanych ze sprzedażą ponad tysiąc siedemset mieszkań. Dariusz Łapiński, Fakty.
Zapytacie się Masza, jak pokazałeś wszystkie stacje, to dlaczego nie pokazałeś Republiki? Przecież ona najbardziej by uderzyła w ten temat. No, no to oni pominęli ten temat. Nie wiem dlaczego, bo już o piętnastej było wiadome o dymisji, więc mieli cztery godziny na przygotowanie materiału i może się nie wyrobili i pewnie dzisiaj to dopiero puszczą. A ja już tego niestety do tego filmu nie dodam, bo to koniec filmu. Dajcie łapkę, suba, komentarz, trzymajcie się, cześć.